Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to usunąć niepotrzebne powierzchnie, które znajdują się w tylnej części naszego obiektu i są to powierzchnie, które powstały w wyniku właśnie zaginania obiektu, na który nałożona była tekstura U V, i te dwie powierzchnie tylnej części zaszły na siebie i tworzą taką zakładkę, która w rzeczywistości używana jest jako dodatkowy zgrzew, tylny zgrzew takiego obiektu jak worek na przyprawy do grilla, a my byśmy chcieli usunąć te niepotrzebne ścianki, ponieważ nie jest to w zupełności nam potrzebne, a tylko powoduje zagęszczenie siatki i niepotrzebnie wydłuża rendering i musisz już w tym momencie zacząć się uczyć, że niepotrzebne ścianki, niewidoczne ścianki muszą być usuwane, ponieważ one zawsze będą brane pod uwagę w czasie renderingu. Nam nie tylko chodzi o to, że te ścianki są niepotrzebne, bo przy, przy takim mało skomplikowanym obiekcie ten czas renderingu i tak nie będzie długi, ale zależy nam na tym, żeby z tego obiektu stworzyć jeden integralny obiekt, ponieważ w momencie, kiedy będziemy go wyginać, kiedy będziemy przystosowywać jego powierzchnię do wyglądu właśnie takiej powyginanej folii, jaką widzisz na tym zdjęciu, będziemy chcieli zasymulować właśnie taką ciekawą folię, tak żeby ona wyglądała na taką dosyć mocno powyginaną, nieregularną formę. Będziemy musieli mieć te dwie powierzchnie tylne ze sobą połączone, ponieważ w momencie wyginania mogą wzajemnie na siebie nachodzić i przenikać się, co spowoduje dosyć nieciekawy efekt, a na pewno nieprofesjonalny. Dobrze, żeby nie przedłużać, przechodzimy do pracy. Może włączmy okno single, do trybu single przejdźmy, powiększmy znacząco powierzchnie, które będziemy usuwać, ale zanim to zrobimy, zanim usuniemy powierzchnię, musimy stworzyć tutaj kolejną grupę punktów, przeciąć tutaj narzędziem knife, stworzyć grupę punktów, tak żeby od tego momentu już wszystko, co jest niepotrzebne, było usunięte. Dobrze, przechodzimy do zakładki Multiply, Knife. Możemy trochę to jeszcze powiększyć. Może gdzieś tutaj zaczniemy, żeby te grupy punktów były względem siebie symetryczne. O, zaczniemy odtąd. Wyłączamy narzędzie Knife i jak widzisz, mamy dodatkową grupę punktów. Jeśli przejdziemy do działania na punktach, a już jesteśmy, zaznaczymy ją, przejdziemy do układu quad i widzisz, powstała nowa grupa punktów. I te punkty razem z tą grupą punktów zostaną ze sobą połączone i stworzą jeden integralny obiekt. Ale zanim to zrobimy, musimy usunąć niepotrzebne ścianki. Klawisz A, przejdźmy z powrotem do układu single, powiększamy, przesuwamy na środek, świetnie. I zaznaczamy. Można byłoby spróbować usunąć tą grupę punktów i tą grupę punktów. O wiele będzie łatwiej. Moglibyśmy to samo zrobić za pomocą zaznaczenia poligonów, ale musielibyśmy tutaj nawywijać się lasem, a usuwając punkty jest o wiele szybciej. Dobrze, przechodzimy teraz do zaznaczenia tych dwóch grup punktów. Jeśli przejdziemy do układu quad, widzisz, które to są grupy punktów, to właśnie w tym momencie będziemy łączyć te punkty. Użyjemy do tego funkcji Merge Point. Naciskamy klawisz M. Funkcję Automatic już poznałeś. Ona służy do tego, żeby połączyć punkty, które znajdują się dokładnie w tym samym położeniu, czyli tak naprawdę jeden nachodzi na drugiego i w tym momencie możemy użyć funkcji Automatic, ale my tutaj mamy trochę inny przykład, ponieważ te punkty są oddalone o jakąś nie wiadomo jaką odległość i do tego służy funkcja Fixed, czyli funkcja stałej wartości. Jak widzisz, uaktywniło nam się tu okno Distance i w tym oknie możemy wpisać wartość, na jaką odległość mają działać względem siebie te punkty. Czyli jeśli tutaj wpiszemy na przykład pięć milimetrów, to wszystkie zaznaczone punkty, które znajdują się w odległości od siebie pięciu milimetrów, zostaną ze sobą połączone. Jeśli jakiś inny punkt będzie trochę dalej, już on nie będzie połączony. Czyli mówiąc krótko, wszystkie punkty, które znajdują się względem siebie, a w przypadku tym są te dwa punkty, bo te dwa punkty mogą znajdować się w odległości pięciu milimetrów. Ten punkt i ten może przybliżymy, trochę wyłączę funkcję Fixed, tak żeby Ci lepiej to pokazać. I teraz jeszcze raz Merge Point, Fixed i powiedzmy pięć milimetrów. I możemy domniemać, że te dwa punkty znajdują się w obrębie pięciu milimetrów niż na przykład te dwa punkty. Te dwa punkty na pewno dzieli jakaś większa odległość i funkcja Fixed w Merge Point na nie nie zadziała. Tak więc ona działa tylko na te punkty, które są mniej więcej w odległości do pięciu milimetrów. Jeśli ta odległość między kilkoma innymi punktami będzie większa, już te punkty nie zostaną połączone. Dlatego dla bezpieczeństwa na przykład możemy wziąć dwa milimetry, nacisnąć OK. I jak widzisz, te punkty zostały połączone, nie została zniekształcona nasza tylna powierzchnia, czyli funkcja Fixed zadziałała dokładnie tak, jak powinna. Tutaj, jak widzisz, troszeczkę mamy nierówną powierzchnię, musimy ją wyrównać. Klawisz A, wchodzimy do działania na punktach, zaznaczamy te punkty, Modify, Move, Numeric, czyli klawisz N i to jest oś Z na plusie i ja proponuję spróbować od jednego milimetra podciągnąć te punkty do góry, no i tyle wystarczyło. Dobrze, wychodzimy z funkcji Move, zatwierdzamy wyłączając, odznaczając punkty. No i jeszcze jedyną rzeczą, jaką tutaj musimy zrobić, to troszeczkę oddzielić, odsunąć od siebie te powierzchnie, ponieważ tak jak już mówiłem, w momencie wyginania tego obiektu te powierzchnie będą się deformowały i może zaistnieć taka sytuacja, że zaczną przenikać się wzajemnie i to spowoduje nienaturalny i nieefektowny wygląd naszego obiektu. Dlatego zaznaczymy ten punkt, ten punkt, przejdźmy do funkcji stretch i troszeczkę, ja nie mówię, żeby za dużo, bo ale o mniej więcej gdzieś o tyle te obiekty od siebie odsunąć, znaczy te powierzchnie od siebie odsunąć i dokładnie zrobimy to samo. Przypominam, żeby zaznaczyć drugi punkt, trzymam klawisz Shift, Stretch i to jest wszystko, co musimy zrobić, żeby te powierzchnie w momencie wyginania, w momencie, kiedy ten obiekt będziemy przystosowywać właśnie do kształtu takiej nieregularnej, deformowanej powierzchni, jaka jest na powierzchni tego worka, mogą te ścianki przenikać się wzajemnie i powodować taki nienaturalny wygląd powierzchni, a my tego nie chcemy, więc właśnie dokonaliśmy lekkiego odsunięcia powierzchni, tak żeby zaoszczędzić sobie później pracy, kiedy nasz obiekt już będzie miał bardziej skomplikowaną siatkę i już trudniej będzie wprowadzić jakiekolwiek zmiany. To jest już obiekt taki wyjściowy, żeby wyginać już dolną i górną część tego obiektu i stosowywać go już do takiego wyglądu, jaki widzimy tutaj na zdjęciu, i żeby zasymulować te zgrzania, dolne zgrzanie i górne zgrzanie, ale to już zrobimy na następnej lekcji. Na dzisiejszej lekcji wystarczająco dużo się nauczyłeś, wiesz, o co chodzi, używając funkcji Merge Point trybem Fixed i to by na dzisiaj wystarczyło, a na następnej lekcji zajmiemy się właśnie już przystosowaniem tego obiektu do takiego naturalnie wyglądającego worka przypraw do grilla. Tak więc zapraszam Cię na następną lekcję, a dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.